Gdybym studiował w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, uczyłbym się zupełnie inaczej. A oto trzy metody, których żałuję, że nie znałem, gdy sam byłem studentem. Ja jestem Nikodem, jestem badaczem oraz tutorem. Na końcu mam dla Ciebie mały dodatek. Po pierwsze, aktywne przypominanie. Spójrz na ten wykres. Przedstawia badanie efektywności różnych sposobów nauki. Podkreślanie i wielokrotne czytanie są na szarym końcu. Dają Ci tylko iluzję wiedzy. Zamiast tego stosuj zasadę przeczytaj, zamknij, wypisz. Czyli po przeczytaniu fragmentu wypisz z głowy wszystko to, co zapamiętałeś, bo wydobywanie wiedzy z głowy bez ściągania to najlepszy sposób na utrwalenie śladu pamięciowego. Po drugie, sztuczna inteligencja. Nie bój się, że A I zabierze Ci pracę, tylko użyj jej, by zyskać przewagę. Zaraz obok aktywnego przypominania, najlepsza weryfikacja wiedzy to testowanie siebie poprzez quizy, testy i po prostu zadawanie pytań. Z użyciem czata G P T, Gemini czy Notebook L M jesteś w stanie wygenerować jakikolwiek test tylko chcesz na podstawie materiałów, z których się uczysz, a potem możesz z czatem omówić wyniki i poprosić go o plan dalszej nauki. Po trzecie, rozłożenie w czasie i przeplatanie. W procesie zapamiętywania informacji kluczowe jest przypominanie jej sobie w czasie, czyli zamiast kuć jeden przedmiot przez cały dzień, co jest mało skuteczne, przeplataj naukę. Dwie godziny na przedmiot A, potem na przedmiot B, na przedmiot C. Zamiast poświęcać każdy dzień na jeden przedmiot do nauki. Jest to znacznie bardziej opłacalna alokacja czasu. A jeśli chcesz poznać cały przekrój skutecznych technik uczenia się oparty na najnowszych badaniach, polecam Ci mój kurs Neurowkuwanie. A za dotrwanie do końca mam dla Ciebie ten kodzik rabatowy na zakup kursu. I oczywiście jeśli chcesz więcej materiałów takich jak ten, zaobserwuj mnie po więcej.